Bartek, miesiąc do Mistrzostw Świata Juniorów, jak oceniasz swoją formę?
Forma jeszcze nie jest taka, jakbym chciał przed Mistrzostwami Świata Juniorów. Jeszcze mamy trochę czasu, jeszcze parę dni jest, więc trzeba jeszcze potrenować i myślę, że będzie można walczyć.
Powiedz mi, co w swoich skokach musisz poprawić, ażeby one były zdecydowanie lepsze?
Przede wszystkim prędkość najazdową. Mam słabe prędkości, no i jeszcze parę rzeczy technicznych.
Parę rzeczy technicznych.
A wiecie, jak to zrobić?
Tak, tak.
Macie już ten.
Jak będą wyglądały twoje plany odnośnie przygotowania do Mistrzostw Świata Juniorów?
No plany ciągły się już od początku sezonu, odkąd dostałem się do kadry, to był taki jeden z celów Mistrzostwa Świata Juniorów. Udało się, ale jeszcze trzeba walczyć, żeby wystartować w czwórce Polaków.
Polaków. A czy masz jakieś cele, które sobie stawiasz właśnie na Mistrzostwa Świata Juniorów?
Dobre skoki. Jeżeli wystartuję, to chcę oddać dobre skoki jedynie.
Powiedz mi, trener Maciek Maciusiak, czy czujesz w nim pewien autorytet?
Tak. Pokazał na pewno każdemu z zawodników, że każdy jakiś drobiazg daje bardzo dużo w skokach.
Powiedz mi, czym się różniły ten okres przygotowawczy od poprzednich, bo teraz dołączyłeś do kadry. Czym to się różni od okresu przygotowawczego w klubie?
No, za dużo się nie zmieniło, dalej skaczę. Treningi się jedynie zmieniły i nastawienie do skoków.
A czujesz, że jesteś dobrze przygotowany do tego sezonu?
Tak, czuję się dobrze przygotowany.
Było to dla ciebie zaskoczenie, że znalazłeś się w tej kadrze przed sezonem?
Tak, było to zaskoczenie. Od początku nie byłem w kadrze, ale po paru treningach dołączyli mnie do kadry.
A po jakich dokładnie treningach dołączyli ciebie do kadry?
Po treningu w Szczyrku jednym. Nie pamiętam dokładnie, tak.
W zeszłym roku. Powiedz mi, jakie masz jeszcze cele poza Mistrzostwami Świata Juniorów w tym sezonie?
No tak, jak powiedziałem poprzednio, dobre skoki, dobre nastawienie.
Czyli ta filozofia wszędzie, na każdej płaszczyźnie kadrowej jest wpajana wam w głowę trochę. Ale jest też tak, bo skoczkowie w kadrze A mówią, że Horngacher mówi im, że każdy lepszy wynik mają traktować jak coś normalnego. U was też tak jest wpajane, że każdy sukces macie traktować jak coś normalnego, co po prostu należy wam się i zasługujecie po prostu na to.
No wiadomo, teraz do teraz zrobiliśmy bardzo dużo treningów, dużo dobrej roboty i wiadomo, że każde miejsce lepsze, wiadomo, człowiek się cieszy, a gorsze trzeba, jest trochę złości sportowej, ale przede wszystkim mamy się bawić tym na razie.
A to startowałeś w tamtym roku na Olimpiadzie Młodzieży?
Tak.
No ja w tym roku już jak jesteś w kadrze, to też macie takie plany, czy na razie jeszcze za daleko, żeby o tym mówić?
Plany są, żeby startować na Olimpiadzie Młodzieży, ale jeszcze zobaczymy, jak wyjdzie.
Mhm. Dobra.